Myślicie tak. Ej, ty stary, BingoFaja ma już 100 widzów, nawet ponad 100, ponieważ 104 w tym momencie. Ej, ty, to musi zrobić teraz coś mega fajnego, co nie? Albo jakiś filmik, albo z widzami, albo coś. No, myślę, że tak. No i w sumie macie rację, ponieważ osiągnąłem już ponad 100 subskrypcji i mam coś dla was. Siemaneczko ziomeczki, tutaj BingoFaja, a to jest taki filmik, taka niespodzianka, taki specjal, sami to nazwijcie jak chcecie. A więc tak, osiągnąłem już ponad 100 widzów, a na 100 miało być specjal, a nieważne. Ogólnie osiągnąłem już ponad 100 widzów, to chcę wam bardzo, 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 bardzo podziękować. I ogólnie naprawdę jestem zaskoczony, miło zaskoczony naprawdę, mile zaskoczony, że mam już tyle widzów. Dla mnie to jest naprawdę coś niepojętego, że udało mi się takie coś zrobić. Mam nadzieję, że was będzie coraz więcej. No i co? Przejdźmy do niespodzianki. A więc tak, z okazji 100 widzów mam zamiar podarować jednemu szczęściarzowi Minecraft Gift Code. Tak, i byście sobie... On nas robi w jajo. Nie, on nas robi w konia. W osło, w żyrafę. Jeśli takie pojęcie w ogóle jest. No i ogólnie nie, to jest prawdziwy gift code. Możecie sobie myśleć, no na pewno, tylko chcę subskrypcji nazbierać i tak dalej. A to nie, to jest naprawdę, dostałem ostatnio gift code. Kupując taki jeden program do nagrywania, w sumie to właśnie Actiona. Miałem jakiegoś farta, nie wiem, co się w sumie stało, ale ogólnie pomyślałem tak, ja już mam premkę, co nie? To może komuś bym ją podarował. Aby zdobyć w ogóle Minecraft Gift Code, musicie zrobić parę czynności. Dla was to jest takie machnięcie myszką, straty tata i tak dalej, a dla mnie to jest naprawdę coś wielkiego. Po pierwsze, musicie subskrybować mój kanał. Po drugie, dać lajka pod filmikiem. Po trzecie, napisać komentarz. Jaki to by mógł być komentarz? W sumie byle co, możecie napisać bla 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 i tak dalej. Ale żeby był ten komentarz. I jeszcze jedna sprawa, musicie zrobić coś takiego bardzo ważnego, przynajmniej dla mnie. Zaprosić tutaj jak najwięcej znajomych, ponieważ wiecie, jeśli nikt mnie nie zna, to nigdy nic nie osiągnę. A mam nadzieję, że wy mi w tym pomożecie. Trzymajcie się, hej!
I see fire, feel the heat upon my skin.